To się nad mamą znęca. No, jak ty się czujesz?
Czuję się dobrze. Od paru miesięcy zacząłem stosować dietę niskowęglowodanową, bo przez
Tak od 4 miesięcy.
te testy to nie ma mowy, żeby 20 gramów. Ale odpuściłem sobie piwko, odpuściłem sobie makarony, odpuściłem sobie chleb, odpuściłem sobie wszystkie pszenne historie i cukierki oczywiście. I mniej podjadałem.
Nie jest słodkich rzeczy.
Tak, i mniej podjadałem i ważyłem 83 kg. Tak, 84 nawet już podchodzi. Nie, miałem brzucho.
Ile ważyłeś?
A dzisiaj to ile? Zobaczymy. No to pokaż na wagę tutaj mnie. Zobaczymy. Jedziemy. O. 73 kilo. Z tymi tutaj...
Niemożliwe, to ty mniej ważysz ode mnie? Co to się dzieje?
Tak, no. 73 kilo ważę.
No niemożliwe, to ta waga.
Tylko. To naprawdę dobrze, lepiej się czuję.
Że schudłeś, widać.
Ja pierwszy raz się ważę w ogóle, bo dla mnie nie była istotna waga, tylko lepsze samopoczucie, żebym, wiesz, się lepiej czuł, wchodził, bo w te ciuchy już co miesiąc kupowałem nowe, większe rozmiary, już przesadziłem. Piwko też odpuściłem, natomiast destylaty niekoniecznie, bo nie będę przesadzał, wiesz, wódeczki czystej, whisky.
Rzuć papierosy, mniej alkoholu. Widzisz, lepiej się czuł, wiesz. To co, może wypijemy sobie tak po troszeczku, co?
Naprawdę nieźle. I nie trzeba żadnych wyrzeczeń specjalnych, nie, moim zdaniem. Jeśli chcesz schudnąć, ale nie w takim tempie ekspresowym, a sobie normalnie miesiąc po miesiącu ten kilogram, dwa zrzucić i się lepiej czuć, bez jakiegoś efektu jojo. Odpuść sobie wszystko pszenne. No odpuściłem sobie też owoce.
Podjadam trochę też, jak jestem głodna, te koktajlowe pomidorki. Małe, czerwone.
No nie, pomidory jak najbardziej. Do 70 dojadę, wystarczy, bo już mówią, że wyglądam jak po chemioterapii. Tu mnie podobno tak mi opadło i ręce takie jakieś.
Dobrze wyglądasz.
No. O, patrz, nie mam brzusia.
No tak, ale widać.
Tak?
Kurczę,
Nie ma, nie ma, zobacz, nie?
brzuszka nie masz, o rany. Pierścionki luźne mogę zdjąć, ja tak nie mogłam wziąć pierścionków.
Tak?
Tak?
A.
No.
Tak sobie chodzę i myślę. 12 kg, naprawdę świetnie. Nie liczyłem, od kiedy jestem na diecie, nie liczyłem kalorii. Deficyty kaloryczne mnie nie interesowały. Ja po prostu po tej diecie, gdzie jem dużo białka, dużo tłuszczu, dużo mięsa, błonnika, nie chodzę głodny. Nie chodzę głodny, nie chodzę do siłowni, nie biegam, ale też nie chodzę głodny. I ona na mnie działa. Po prostu ona na mnie działa. Różne testowałem, natomiast dieta na początku keto jeszcze, później niskowęglowodanowa. Naprawdę, powiem szczerze, że to przemówiło do mnie.